Cześć, witajcie, AgroPasja jeden z tej strony. Dzisiaj będziemy kosili poplon Kubotą L dwa pięć zero jeden i kosiarką Stark. To jest kosiarka bijakowa. Tu ma takie noże. I no to jest poplon gorczyca, jęczmień. Trzeba przejść tam i z powrotem, że to było fajnie zrobione. Tak więc zaraz wchodzę, jeszcze tylko powiem, żeby nikt tym się nie czepiał, bo tu się trochę oleju wylało tacie wczoraj, bo kupiliśmy taki maszt. No i ten wąż był trochę lichy i trochę się, no, trochę wypryskało. Na maskę, ale to tam się umyje. Kiedyś. Już się nagrzał ciągnik, widzę, stał w słońcu i... Już dzisiaj nie jest jeszcze tak gorąco, bo mamy siedemnasty czerwiec. czerwiec. Tu się podniesiemy. Już nagrałem ogólnie jednego vloga z tego koszenia, ale to taki był, że byłem już trochę zmęczony. To chyba nie wyszedł za dobrze, to mówię, nagram drugi raz. Ogólnie jeżdżę... Kiedyś jeździłem trójką polową. Teraz jak pojeżdżę w tą i z powrotem, zarzucam czwórkę polową, a potem jedynkę szosową i jak widać ładnie to wygląda. A jeszcze trzeba ustabilizować. A w drugą stronę. No, może być. Jest koło pięćset obrotów wałka. Tak tysiąc sześćset, tysiąc siedemset obrotów. No fajnie to idzie, no. Poplon już trochę urósł, teraz jak się chodzi właśnie musieliśmy przejść bardzo dużo rzędów. Tu te wszystkie praktycznie, bo one przyszła ta wichura i się porozwalały i w ogóle się nie dało traktorem przejechać. Trzeba było się trochę pomęczyć i w ogóle nie dało się, kurczę, wjechać kosiarką. Yy... I gorczyca bardzo kuła w nogi.
No ja już się trochę przyzwyczaiłem, ale jak ktoś świeżo wszedł, to koniec. W sumie nawet mogłem trójką wjechać, ale już z powrotem przyjadę, powinno być dobrze, no. Bo tam to się ładnie zrobiły. Tu widać, że nieco gęściej jest. A tu w tych rzędach znowu zaraz pielnik będzie musiał iść, bo znowu chwasty. Właśnie dużo rośnie pszenicy, jako taki chwast można powiedzieć. E, w rzędach. Jak widać, mój uchwyt się jeszcze trzyma. Telefon mi nie spadł, także jest dobrze. A jeszcze ogólnie nie wiem, czy będziecie to chłopaki oglądać, czy nie, ale pozdrawiam Mikiego i prawilnego Offroada, ponieważ wczoraj byłem na Dniach Rolnika tutaj w Kutnie i się widziałem z chłopakami. Zbiliśmy pionę, parę pogadaliśmy. Pojechałem tam sobie właśnie z kumplami i razem z Mikim i z Prawilnym trochę sobie pogadaliśmy. Także no było spoko, muszę powiedzieć. Co prawda może jakiś super atrakcja tych Dniach Rolnika nie było, bo tam też w ogóle byłem chwilę. Ale zawsze się spotkać z takimi youtuberami już nieco, powiem, bardziej popularnymi, to zawsze jakieś tam, że tak powiem, przeżycie. Dużo słodyszka jest, się przyczepię tą maskę, bo ta maska właśnie trochę w oleju. Trzeba będzie umyć tą kubotę, bo jak tak ma w tym oleju być, to trochę dupa. No, aha, dobra. Zapomniałem. Mówię, coś mi tak wolno jedzie. Kubota ma już, mówię, osiemdziesiąt siedem godzin. Jest od końcówki lutego w zasadzie.
Od tej daty, że tak powiem, sobie nią robimy już pod koniec lutego był pierwszy wyjazd w pole. Yy, mianowicie kultywatorowanie, zasypywanie bruzd po obsypywaniu. A ogólnie na przyszły rok, no w sensie w tym roku, będzie trzeba obsypać nieco płycej, dlatego, bo jest nieco za głęboko i takie miejsce szczepienia się do końca nie odsłoniło. I to też jest, kurczę, właśnie problem mały. I będzie po prostu trzeba... No, nie tak głęboko, no nie wiem jak to powiedzieć. Bo tak to by trzeba było jeździć dwa razy z tym odsypnikiem na wiosnę. Jeszcze kilka takich roślin, że tak powiem, wychodzi na traktor, ale na szczęście kołami się chyba nie przegniatają, także... No. I heja, trzeba wyjść. Szkoda roślin. O, zobaczcie ile słodyszka. No, dzisiaj czy tam jutro ma być opryskane, chyba jutro bardziej. O, w doka wpadło. Jeszcze ktoś nie odebra, nie oberwał. Dzisiaj plaga jest tych słodyszków. Nagrywa? Nagrywa. Jeśli wychodzi kilka, trzeba to przejść takim tapenerem spiąć chyba. Zapomniałem tego tapenera z tego, z wiaty. Ale... Nie wiem, która tam minuta jest filmu. Ogólnie jakby czas mi pozwolił. A biały włączyłem, nie wiem po co, ale dobra. To zrobię jakiś film pod muzykę. Eee, tylko na razie właśnie ten czas mi na to nie pozwala. Ale myślę, że coś się ogarnie. Jeszcze myślę, żeby może nagrać jakieś takie typowo polskie sianokosy. Nie wiem gdzie, u kogo, ale może jakoś coś się ogarnie.
Bo już na tą muzykę mam. Także no, może. Ostatnio, wczoraj, dzisiaj trochę chłodniej. Tak przyjemnie. Jak były te upały, to powiem, że był szok. Tak gorąco. No zresztą jak co roku też jest gorąco i tak. A tu gęsiutki ten poplonik. Zdjęcie cyknę. O. Bo jakbym jechał właśnie tylko w jedną stronę, to bym jechał trójką. Ale że w tą i z powrotem to czwórką się jedzie, potem jedynką się słową i jest git. Myślę, że dojadę do końca i chyba będę kończył. Ale się zmulczowało. No, jak będzie jakiś jeszcze jeden gruby, to chyba jednak trochę wolniej trzeba pojechać, bo... Tu właśnie też te chwasty będą, o to są właśnie ule, yy, koszone, także się boję, że nie ma sensu tego kultywatorować, czarnej ziemi zostawiać, tylko skosić i tyle. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.